Cebulka ładnie skwierczy na oleju kokosowym. Teraz pora na paprykę czerwoną. Do tego dorzucimy kiełbasiątka, sos pomidorowy, przyprawy, makaron, konżek, Coś z tego się wyczaruje. Wiadomo moi drodzy, że najlepsza kiełbasa to będzie taka, którą sobie sami zrobicie albo kupicie. Taką od chłopa, natomiast w supermarketach, w hipermarketach też można dostać kiełbasę, która ma bardzo dużo mięsa. Tam po 95 nawet procent, ale jakiś czas temu widziałem kiełbasę bardzo znanej marki, na my, w której mięsa było mniej niż w parówkach. I to też w takich parówkach nie najwyższej jakości. Jeżeli w kiełbasie jest mniej mięsa niż w parówkach, no to mm -mm. Jakby kto pytał. To jest jedno z moich małych uzależnień, moja słabość energetyki, ale tylko zero. Bez cukru, tylko takie. Piję już chyba te, które w Polsce można kupić. No to już każdego spróbowałem. Nie codziennie, wam nie polecam, natomiast no, ja lubię. A co w ogóle można znaleźć w ketoaktywnej lodówce? No to możecie sobie zobaczyć, zapauzować, obejrzeć dokładniej. Tak to wygląda. Dobra, gdzie ten makaron? Makaron, konżak, spaghetti, spaghetti, spaghetti. Dobra. Moi drodzy, jak ktoś jeszcze nie próbował makaronu, konżak, no to ja na przykład polecam, bo jeżeli chodzi o makro, no to praktycznie może bardziej teraz widać o. No to praktycznie to nie ma nic. Tutaj jest węglowodanów 4,4 gramy na 100 gramów. I tyle. Tego się nie gotuje, tylko płuka się hmm, pod bieżącą wodą i się je. Tyle. No a dokładnie to macie na samym wierzchu, na samym przodzie napisane. 9 kalorii na 100 gramów produktu. I tak wygląda pierwszy mój posiłek. Chłopska wersja spaghetti. Oczywiście w wersji keto. Tak jak widzieliście, kiełbaska sos pomidorowy, przyprawy, makaron konżak. Moi drodzy, yy, makaron konżak bardzo dobrze przepłukajcie przed spożyciem, bo będzie walił rybom. Do tego ser nie można szamać. Pies hałasuje. Mm. Moi drodzy, żeby nie było, że ja codziennie tylko takie bardzo proste rzeczy jem, jak kiełbasa z patelni. Nie, ja codziennie praktycznie jem co innego z tym, że no codziennie praktycznie tylko dwa posiłki o, w ciągu nie mam teraz 2400 kilokalorii tak, tyle spożywam dzielę sobie to na pół i tak wygląda moje jedzonka mm. jeden z moich ulubionych kanałów na YouTubie, czyli BNT znacie Marcina Banota? to jest ten gościu, który bez żadnych zabezpieczeń wchodzi na Największy wieżowce w Polsce i na świecie teraz. Aktualnie jest w Stanach Zjednoczonych i śledzę te jego vlogi. Ja jestem ciekaw, czy podczas tego pobytu gdzieś tam się wdrapał. A w ogóle to dajcie znać, jakie kanały prócz mojego Kado aktywnie subskrybujecie na YouTube. Napiszcie w komentarzu, jakie kanały Was interesują, jakie oglądacie. kawa czarna przed treningiem kofeina dodatkowa motywacja energia na trening moi drodzy jeżeli chodzi o temat kawy oczywiście można spożywać na diecie keto bardzo popularna jest kawa kulodporna na moim kanale też był już dawno temu vlog jak przygotować taką tradycyjną z tradycyjnego przepisu właśnie kawę kulodporną natomiast ja już od jakiegoś czasu tak często jak kiedyś jej nie spożywam bo po prostu tłuszcze dostarczam z pożywienia dodatkowo właśnie nie robię sobie takich dodatków jakby tłuszczowych, aby podbić te tłuszcze w ciągu dnia kawa czarna bez żadnych dodatków to najczęściej ląduje właśnie w moim takim pięknym kubku ja muszę Wam pokazać w ogóle ten kubek to jest takie dwa w jednym kubek i kastet, można pić kawę i Obrodzić się przed ewentualnymi włamywaczami, jakby mieli teraz wejść. Tutaj mam swój malutki baniaczek z sokiem z limonki. A co to, to oznacza? Trzeba iść na trening. Pokażę Wam, jak ja aktualnie trenuję, bo moje treningi aktualnie to bardziej przypominają trochę takie treningi crossfitowe. Tak robię takie treningi wytrzymałościowo-kondycyjno. Siłowe, czasami są to po prostu z użyciem drążków, poręczy, masy własnego ciężaru i na zmianę są to treningi takie z tak zwanymi klamotami, czyli sztangielki, ketlebele, różne wymachy, czyli swingi, podrzuty, rwania, przysiady, martwe ciągi i tak dalej, ale dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, dlatego trzeba zrobić taki trening na łodnie przyrody, natury na słoneczku, bo słoneczko to witamina D, a witamina D to niektórzy mówią, że to nawet nie jest witamina, tylko jako hormon e, traktują lepsze samopoczucie, mniej kortyzolu, więcej szczęścia i w ogóle. Dobra, dosyć tego gadania, trzeba ruszyć dupę. Dobra moi drodzy, ja już po rozgrzewce e, zaczynam od 20 minut takiego Łoda, woda Workout of the Day w Crossfitie. E, jest taki właśnie skrót. Większość z nich pochodzi od y, imienia, nazwy, no, zwłaszcza od imienia y, wynalazcy danego treningu. I teraz moi drodzy, tak, 20 minut odpalamy i staramy się w ciągu 20 minut zrobić jak najwięcej obwodów jeden obwód, są to 3 ćwiczenia 5 podciągnięć na drążku 10 pompek, 15 przysiadów to jest jeden obwód i w ciągu 20 minut kręcimy, kręcimy, kręcimy jak najwięcej takich obwodów 20 minut minęło. Nie wiem, czy jeden obwód mi nie uciekł, albo zrobiłem albo 14, albo 15. Słyszycie po głosie. No można, można naprawdę dowalić do pieca, w sensie do własnego ciała, do organizmu. Niech mi nikt nie mówi, że nie ma czasu na treningi. Kochani, tak, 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 takich rozpisek crossfitowych na 20 minut pracy jest masa. W 20 minut naprawdę możecie zrobić trening całego ciała. Do czego Was zapraszam? Bądźmy GETO aktywni. Oj, dobra. Teraz 5 minut przerwy. I na tej ławce, co siedzę, 5 serii po 10 powtórzeń, wskoków obu nóż. Łącznie 50 skoków będzie. Ale chwilę trzeba odsapnąć. Masakra, ale uwielbiam to. Uwielbiam. Patrz, o coś się robi. Coś się dzieje. Dobra, 50 wskoków zrobionych, na sam koniec treningu 3 rundy po 5 minut pracy z minutową przerwą zabawy bokserskiej. Kochani, mam tu talerzyki, kilogram 250 gramów, no i to co Mariusz Pudzianowski robi każdego dnia, on to robi z kilogramowymi obciążeniami, czyli jak ja robię kilo 250, to jestem silniejszy od Pudziana, nie no, na pewno. Jeżeli w ogóle Mariusz jakimś cudem ogląda mój kanał, to go serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam też jego kibiców. Chyba każdy w Polsce go zna, każdy mu kibicuje, bo to jest tytan pracy, mentor, facet, na którym naprawdę można się wzorować. Ale wracając, na sam koniec treningu. 3 rundy 5 minut pracy. Ciosy proste. Haki, sierpy, podbródki. To nie chodzi o to, aby. Ta praca była super czysta technicznie Nie jesteśmy bokserami Ja na pewno nie jestem Chodzi o to, aby jeszcze na sam koniec treningu te mięśnie dopompować, dotlenić Żeby nasze płuca aż się rozrywały Chodzi o tlen, dotlenić całe ciało I po takim treningu już tylko jedząko, chill out, regeneracja Odpalam stoper, 3 minuty Eee, trzy rzędy po 5 minut pracy I mój posiłek potreningowy Została mi półka e, pizzy twarogowej nie wiem teraz w jakiej kolejności to wrzucę. Czy najpierw ten keto aktywny mój dzień, ten vlog z całego dnia, czy przepis właśnie na tą pizzę. Ale na kanale znajdziecie vlog właśnie z przepisem na tą pizzę. To jest zajebiste danie. Bardzo dużo białka, dużo tłuszczu. Idealny posiłek potreningowy. No i tak, właśnie, kochani, wygląda mój przykładowy ketoaktywny dzień. Widzieliście, co jem w ciągu dnia, jak trenuję. Teraz już jestem najedzony, zmęczony. Pora na relaks obejrzeć jakiś film, może jeszcze troszeczkę książki poczytać i odpocząć. Ja Wam dziękuję, że byliście do końca. Zasubskrybujcie kanał Keto aktywnie wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam Was również na moje pozostałe media społecznościowe, bo jestem na Facebooku, Instagramie i TikToku. Dziękuję, widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Hej!